Dzień dobry, poczekajcie, ściszę radio, bo zaraz mi film zablokują. Dzień się zaczyna całkiem w porządku, dobrymi humorami i tak dalej. Wstaliśmy co prawda niewyspani, ale to trudno, czyli tak standardowo. Ale, ale jest jedna niefajna rzecz. Niestety nasz czwartek zaczyna się tak. Daję Luśce serek homogenizowany, dlatego musiałam odejść. Nasz dzień zaczyna się tak, że musimy jechać po urzędach, załatwić kilka spraw, więc nieprzyjemnie. Ale za to dzieci mam zdrowe, mimo kaszlu. Było, byliśmy wczoraj na kontroli. Łuc Ignacy. Łucja. Ignacy już idzie dzisiaj do przedszkola. Proszę, Lucia. Nie chcę iść, żeby sama jadła, powiem wam, że no już coraz częściej <laughs> je sama. A czemu się tak wygłupiamy? Coraz częściej je sama. A nie rób takiej miny. Czemu robisz taką minę? Coraz częściej je sama, ale po prostu chciałabym, żeby była w miarę czysta jeszcze przed wyjazdem. Eee, straszna to była mina. Straszna. Mama. Mama jeszcze. Dobra, odezwę się do Was, jak ją nakarmię. Ignacy właśnie przyszedł z puzzlami. Zobaczcie, jaki on jest piękny i elegancki. Dzisiaj, dzisiaj dzień babci i dziadka w przedszkolu. Ale pięknie złożyłeś, ślicznie. Raz, dwa, trzy. Jedna chwila, zostawiłam dziecko, już pięknie obrazki ułożone. Więc dzień babci i dziadka w przedszkolu. Wczoraj Ignacy razem z mamą, podłogi już myłam tak, upiekł piękne ciasto dzisiaj na tą okazję i mamy jeszcze karteczkę, że Ignaś już do przedszkola może chodzić. Łucja, nie psuj. I mamy godzinę mm, siódmą dwadzieścia pięć i zaraz wychodzimy. Dobra, to tyle. Odezwę się do Was później. Sprawy załatwione, jesteśmy jeszcze w Zgorzelcu, mąż przyjechał na stację, żeby zatankować i wracamy do domu. Sprawy załatwione, na szczęście, pomyślnie. Mama. Tak, już myślu jedziemy. Nienawidzę tego, nienawidzę tego załatwiania spraw, no ale cóż, czasami trzeba, nie tylko przyjemnościami człowiek żyje. Dobra, wracamy do domu, gotować, sprzątać, prać i odbierać synka z przedszkola, bo dzisiaj jest zdecydowanie krócej przez dzień babci i dziadka. Dobra, kochani, my wróciliśmy, zabieram się za porządki. Przygotowałam właśnie śniadanko Lucy. Prosicie mnie nieraz, żebym zrobiła w ogóle taki osobny odcinek ze śniadaniami dla dzieci. Ja Wam powiem, że tu nie ma co nagrywać. Obiady je takie same jak my, a jeżeli chodzi o śniadania, to ja Łucji po prostu kroję różne produkty zawsze na tą tackę od y, krzesełka, fotelika tego, krzesełka, tak, krzesełka do karmienia. Nie daję już jej żadnych talerzy ani miseczek, bo wszystko wywala. Z talerza od razu wywala i talerz rzuca na ziemię, więc y, już tego nie robimy.
Kroję jej zawsze jakieś warzywo, zawsze chlebek z czymś i jakiś serek albo jakąś szyneczkę, coś takiego, żeby miała wybór. I pokażę Wam dzisiaj jej ulubione, naprawdę ulubione śniadanie. Poczekajcie, odwrócę kamerę. A ostatnio ulubione śniadanie Łucji to pomidorek, to świeży taki malinowy pomidorek, do tego ser feta pokrojony w kosteczkę i mam tutaj chlebek żytni z humusem. Moje dziecko pokochało humus, więc teraz smaruję jej właśnie chlebek humusem zamiast awokado, bo nasza awokado coś dojrzewa, dojrzewa i dojrzeć nie może ostatnio. No więc tak wygląda drugie śniadanko Lucki. Śniadanko córeczki było, śniadanko Ignacy je u siebie w przedszkolu. Teraz Wam pokażę moje ostatnio ukochane śniadanie. Pokazywałam Wam te humusy, ja je odkryłam dzięki Adzie z kanału Ada Gada. Pozdrawiam Cię serdecznie, mój skarbie. No i ten uwielbiam, ten z chili buraczany, każdy jest pyszny. Łucja jest tym tradycyjnym, jasnym z chili, pomidor i czarnuszka, którą dostałam, słuchajcie, na spotkaniu na festiwalu Kobiet Internetu w Gdańsku. Tak wygląda moje śniadanko. Łucja wstała, słuchajcie, w takim średnim humorku, tak? Przytul mamę, potul mamę. Śniadanko! Będziesz jeść? Tak. Tak, dobra, to my zaczynamy jeść. Cześć, dziękuję. Pies. Pies. Dalej pies. E, ostatnim czasie, w ostatnim czasie, tak, pies i przyszedł pies. <laughs> To pies i tu pies, tak. A jak się ten pies nazywa? Jak się nazywa ten pies? Pan tu jest, piłka. I pies. E, od pewnego czasu siedzimy cały czas tutaj na podłodze. Łucja mi przynosi zwierzątka takie drewniane, układa. E, dziewczynka głaszcze pieska. A ty zrób cacy pieskowi. Naszemu. Miły. Tak.
Mama.
Proszę, mama. No i skończyła się bajka. Jeszcze raz. E, na okrągło wszystko, co jest związane, słuchajcie, ze zwierzętami, to jest największa miłość Łucji, czyli pieski w książeczce, kotki, ale pies najbardziej. Pies to jest po prostu przede wszystkim. Pies rządzi, nie? Tak? Mama pies z małymi pies, pies, piesiusiami.
Mama.
Tak, proszę. Motylek lata. Dziewczynka głaszcze pieska. Pięknie. Tak, i lata pszczółka. I znowu jest dziewczynka i dużo piesków. Tak.
Mama.
E, I słuchajcie właśnie, no i mamy tą drewnianą farmę z Lidla. Łucja tak ją uwielbia, że przynosi po jednym, o, zorientowała się, po jednym zwierzątku mi tu przynosi, każe mi tutaj ustawiać i żeby nie ściągnęła. I mama, mama i mama tłumacz, tak? To krówka, tak to piesek, tak to i tak to wygląda. Tak, Lucia?
Pes. Jest pes. Pies jest najważniejszy. Dzidzia tam jest malutka, bo to są obrazki dla maluchów. Mała dzidzia. No i tyle, z taką informacją do Was przyszłam. Czekam cały czas na telefon z przedszkola, kiedy mam dziecko odebrać. Przeważnie to dziadkowie zabierali dzieci, ale tym razem e, teściowej nie ma w ogóle, żeby miała iść na dzień babci i dziadka. Moi rodzice zrobili sobie wolne w pracy, żeby pójść, więc muszą wracać do pracy i nie mogą dzieci zabrać, ani jednego wnuka, ani drugiego. Pieski. I takim sposobem muszę po prostu normalnie odebrać Ignasia. Tak, pieski. Miałam iść z Łucją, ale deszcz leje i po prostu sama szurnę, a mąż tutaj przyjdzie pilnować Łucji. Piesek! Pies, kot. Tu jest kot. Akurat jeden kot. Wszędzie pieski tu są, tak. Tak. Je. Pan? No ja myślę, że to pies. A odnieś książeczkę na miejsce. Nie będziesz czytać. No dobra. Okej, dzwoni telefon. Dobra, do później. No i co, rozlało się na amen, ale naprawdę tak leje, że nie macie pojęcia. Yy, a zadzwoniła moja mama, że mówi, no kurczę, przecież ja wracam do pracy, ale to nie problem, żeby podrzucić dziecko. I Ignasia po prostu przywiezie, bo poczęstunku teraz wcinają ciasto, które upiekliśmy. Dobra, proszę! Dobra, my czytamy, do później. Okej, a teraz bez żadnej ściemy, tak wygląda człowiek, który ćwiczył intensywnie. Nie patrzcie, coś mi tutaj wyskoczyło, a to jest właśnie, widzicie, to są te blizny, które ostatnio wam pokazywałam w filmie. Dobra, ale mniejsza z tym. Jestem normalnie ledwo żywa, ledwo żyję, ale skończyłam cały trening hot body, mokra jestem na maksa, lecę pod prysznic, więc e, do później. Oj tak, oj tak, ten trening to był istny czad, po prostu ledwo żyję. Hot body się nazywa ten trening, trwa jakieś czterdzieści minut i jest po prostu masakryczny. Lecę pod prysznic mimo jeszcze wczesnej godziny, dzieci mi pozwoliły potrenować, znaczy były ze mną. No i co? A my widzimy się później. Muszę Wam to pokazać. Pierwszy raz widzę tak źle wykrojoną maseczkę. Zobaczcie, co tu w ogóle wisi. Tutaj wygląda tak, jakbym to miała... Gdzieś źle trzymam. Jakbym miała to sobie gdzieś na uszy zapleść, ale nie wiem jak. Kompletnie nie ma... Czasami one są tutaj rozcięte, żeby zawiązać za uszami, albo mają dziury na uszy, a tu jest po prostu za dużo, no za dużo. Jest jej zdecydowanie za dużo, a jest ta maseczka, wyglądam okropnie, wiem. O taka o, o taka o. I podobno genialna jest ta firma w ogóle, ta Acne Control. Jest niedroga, rosyjska firma, chyba rosyjska, tak. No i taka maseczka, ta maska ma robić oczyszczająca maska w płachcie, antyoksydacyjna. No zobaczymy, czy chociaż działać będzie, bo no, no okropnie, no patrzcie na to. Patrzcie na te płaty. Musiałam przerwać, bo Łucja mi zaczęła kaszleć, ona jeszcze tak kaszle, ale to jest już wszystko w porządku, takie pozostałości po chorobie. No popatrzcie na to, no wszystko odchodzi, nie wiem jak ja wytrzymam piętnaście minut. Nie, Łucja?
Nie.
Nie wytrzymam, nie?
Co tam mama?
Mama.
Mama jest jakaś dziwna. Ale tak teraz mrozi mnie. Później Wam pokażę w ogóle hit kosmetyczny, który teraz używam do pielęgnacji skóry Łucji. I dzisiaj mam to na głowie. Czyli już możecie się domyśleć, że to jest olej, ale dowiecie się później jaki, jak położę swoje pierwsze dziecko, a drugiemu zrobię kolację, więc do zobaczenia. Dobra, przychodzę do Was. Już mam chyba czas na to, żeby czekajcie, gdzie mam patrzeć, okej tu. E, przychodzę do Was na chwilkę jeszcze przed e, pożegnaniem się, żeby Wam pokazać e, ostatni hit. O jakichś dwóch tygodni stosuję u Łucji. Pierwszy raz nałożyłam się na włosy, więc jak wyschną, to Wam powiem w ogóle, czy warto. E, nałożyłam na jakieś pół godziny takie olejowanie, takie wiecie, chwil, chwilowe nawilżenie, dlatego że moje włosy nie potrzebują jakby niczego specjalnego, ani nawilżania, ani jakiegoś tam, nie wiem, no po prostu są normalne, lekko się przesuszają, przetłuszczają u nasady, w ogóle włosy muszę zafarbować, co raz o tym gadam, ale co raz po prostu nie mam kiedy. No ale dobra, niech one sobie schną, ja zawsze idę spać w mokrych włosach, ale chciałam Wam powiedzieć, że dostałam ten olej z awokado, bo jest to olej z awokado, dokładnie olej, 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 ile razy to powiedziałam? Stuprocentowy olej z miąższu owoców awokado. On jest do skóry suchej, zniszczonej, cery dojrzałej, włosy i paznokcie, można to stosować różnorako, ale jest tu fajna taka podpowiedź, dlatego zaczęłam go stosować u Łucji, o czym powiem Wam szczerze, że nie wiedziałam. Dla cery wymagającej nawilżenia, ukojenia i regeneracji niweluje suchość, łuszczenie i ściągnięcie skóry, koi nadwrażliwą cerę, wspomaga odbudowę jej naturalnej bariery lipidowej i hamuje utratę wody, regeneruje skórę uszkodzoną przez słońce, polecane dla skóry dojrzałej, zwiotczałej, wygładza, ujędrnia, zastosowany na włosy, zwiększa blask, ta, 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 ta. Ale w ogóle nie to. O właśnie. Skóra przesuszona, dotknięta egzemą, łuszczycą, podrażniona przez słońce, zniszczone włosy, zanieczyszczone. Chodziło mi o tym, że moja córeczka od jakiegoś czasu boryka się z przesuszonymi łokciami i kolankami, tak, to jest taka mm, oznaka tego, że powinnaś zacząć stosować według pani doktor e, jakieś emolienty. My nie stosujemy nic takiego, ja myję ją pianką, taką do mycia z Ecolab e, z naturalnych e, składników. No i też nie balsamuję jej codziennie tak naprawdę. Uważam, że jej skóra tego nie potrzebuje. Używam często, do, dolewam jej do wody oliwki z H I P, to też bardzo fajny skład, olej z migdałów. No i postanowiłam ostatnio właśnie po wyciągnięciu jej z wanny, normalnie ją wycieram i słuchajcie, te miejsca smarowałam tym, no i jak ręką odjął. Wreszcie znalazłam po prostu coś fenomenalnego i u siebie też zaczęłam stosować na kolana, bo ja też mam przesuszone kolana właśnie. No i u mnie też podziałało, więc teraz zastosowałam na włosy. Jeszcze tego oleju troszkę mam i pokażę Wam, jaki ja mam. Akurat tu na pewno nie chodzi o to, jaki on jest, ale w ogóle przeczytałam i to nie tu, tylko tak sobie się wgłębiając jakby w to, że olej z awokado jest jednym z olejów, który ma najwięcej witamin, więc myślę, że to duży plus. O, tak wygląda mój olej z awokado yy, z firmy Mohani.
Tak, mohani. No i tak to wygląda. Dobra, a co do maski? Maska była okropnie skrojona, okropnie, było jej po prostu za dużo jakby na jakąś szerszą twarz, bo to nie było nic, żeby ani zawiązać, ani założyć na uszy, więc spadała mi, niestety, to było uciążliwe, ale działanie fenomenalne. Skóra ściągnięta od razu, ale nie tak ściągnięta, że macie ochotę szybciutko nałożyć coś nawilżającego, bo zaraz zwariujecie. Tylko tak delikatnie ściągnięta skóra, jakby takie wrażenie od razu oczyszczonej tej twarzy, to maseczka jest oczyszczająca, więc naprawdę rzadko mam maskę w płachcie, którą założę i zaraz widzę efekt. Często mam tak z maskami Holika, Holika i Skin siedemdziesiąt dziewięć, a tutaj właśnie z takiej niedrogiej firmy, bo naprawdę ta firma jest niedroga, ja w ogóle znajdę i podlinkuję Wam tą maskę. Ja ją dostałam ze sklepu Ilabio, więc pewnie tam ją znajdę i podlinkuję. No ale dobra, to to chciałam powiedzieć. No i co? Dzieci zjadły kolację, w sensie Łucja wypiła, zapiła jeszcze teraz mleczkiem swoją kolację i ona już śpi, słuchajcie. Ignacy właśnie teraz je kolację, więc powiedziałam zjadły, ale je. No ja jestem w takim dramatycznym momencie moich paznokci, dlatego że byłam umówiona na czwartego lutego na paznokcie. Tak w ogóle, jakbyście zauważyli, tutaj mam u góry pozawijane te wszystkie sznurki, dlatego że Łucja za każdym razem chce je wyrwać, więc muszą być wysoko zaczepione, nie mogą tak sobie wisieć. No i słuchajcie, byłam umówiona na te paznokcie, a że mojej mamie się coś przedłużyło, nie mogła zostać z moimi dziećmi, mąż pracuje, to nie było szansy, jeszcze dwójkę chorych dzieci wtedy miałam, bez kontroli jeszcze lekarskiej, więc wiedziałam, że z nimi nie wyjdę. Nie było szans, żebym poszła na te paznokcie. No i napisałam do mojej Dorotki, która robi mi paznokcie, że nie mogę przyjść. No i dowiedziałam się, że kolejny termin jest szesnastego lutego, najbliższy termin, nic dla mnie nie znajdzie wcześniej, więc słuchajcie, czternastego lutego wychodzę z mężem na walentynki, więc co zrobiłam sama, mam nadzieję, że mnie Dorotka nie zabije. Starałam się nie, ja, ja mam nałożony żel, a na to hybrydę zawsze mam kładzoną, więc jakby starłam tylko tą wierzchnią warstwę hybrydową, żeby lekko wyrównać. Zmatowiłam tą płytkę, nadałam im troszkę kształt, no one nie są idealne, ale wiecie, o co chodzi, o właśnie, wyglądają tak. I dzisiaj po prostu na ten żel, który jeszcze mi tutaj został, bo ja nie potrafię nadać kształtu, robić tej takiej, no wiecie, o co mi chodzi, więc ja się w to bawić nie będę, ani zdzierać do końca, tylko tak, żeby nie było widać tego odrostu. I dzisiaj nałożę sobie swoją hybrydę, top nałożę, mam z Semilaka top i mam bazę z Semilaka, jestem bardzo ciekawa, bo jeszcze ich nie używałam, kiedyś też je dostałam. I nałożę sobie kolor chyba ten z High Hybrid, taki różowy mam i mam taki jasny biały. Zobaczymy, jakieś jasne paznokcie sobie po prostu zrobię. Byleby wytrzymały do tego szesnastego, a szesnastego już Dorota mi naprawi, co ja tutaj narobię, więc jakby nie, żeby nie zrobić sobie krzywdy, nie zdzieram wszystkiego, tylko lekko po prostu wszystko to z wierzchu, no żeby po prostu przykryć to jakoś tego odrostu nie było widać, żeby to paznokcie, no po prostu to się rzuca w oczy, już lepiej nie mieć paznokci niż chodzić z takim odrostem na pół palca. No a tak jak mówię, randka też zobowiązuje, że każdy chce wyglądać pięknie, no ja również. No i to tyle, kochani, to tyle na dzisiaj, tyle naszego domowego, zwyczajnego vloga. Trzymajcie się cieplutko, mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. No i co? Do zobaczenia. Pa!